Hej, cześć, witajcie, z tej strony Misiecon. Dzisiaj przygotowałem dość prosty poradnik, a tak naprawdę listę rzeczy błędów, które często popełniają gracze, zwłaszcza ci nowi. Ja sam się łapię na niektórych z tych błędów, przez co sam chcę was przestrzec tak naprawdę, żeby ich nie robić. A jeśli nie robicie, no to bardzo dobrze. Dobra, zaczynajmy. Podnoszenie wszystkiego jak leci. Często możemy zapchać tak ekwipunek, a umówmy się, że na przykład ze snajperek rzadko korzystamy, dlatego na początku rundy, gdy widzimy jakieś celowniki czy kolby snajperskie, to nie podnośmy ich, bo zapchamy szybko miejsce w plecaku, którego jeszcze nie mamy, a gdy znajdzie się jakiś wartościowy przedmiot, ktoś nam może go zabrać prosto sprzed nosa, bo nie zdążymy zdecydować się na usunięcie niepotrzebnej rzeczy z eku, a to zabiera trochę czasu. Sam się często spotykam na to, mając z tyłu głowy myśl, że a może mi się to przyda, a potem kiedy nagle jest akcja, ja muszę szybko coś podnieść, to się okazuje, że muszę przeznaczyć cenne milisekundy na otworzenie ekwipunku, no i wyrzucić dwa magazynki do broni, cztery lufy, osiem dodatków do Mozambika, piętnaście akceleratorów i dwadzieścia worków gładzi szpachlowej. Często to też się dzieje po prostu, kiedy są jakieś inne osoby w pobliżu, zwłaszcza wróg, i kiedy otwieram na przykład skrzynki, wciskam masowo E, bo pod przycisk E mam po prostu podnoszenie, jak pewnie większość z was. No i tak też łatwo nam zapchać ekwipunek, więc jeśli możemy, to po prostu tego nie róbmy. Odłączanie się przed lądowaniem. Powinna być opcja dla każdego kierującego lotem na początku meczu, by odłączyć resztę drużyny, by mniej doświadczeni mogli chodzić po innych zakątkach celu, w którym wylądowaliśmy, by nie plądrować tego samego miejsca, co jest zazwyczaj nieskuteczne. Dlatego jeśli lecimy na początku rundy ze statku transportowego, to powinniśmy się odłączyć od drużyny, ale też niezbytnio oddalić, bo zaraz przeciwnik może nas pokonać. A mówię to dlatego, że nawet grając na jakichś diaksach, czy jakie to tam są rangi, nawet wtedy to się zdarza, że po prostu ktoś zapomni się odłączyć i leci ze mną i później bierze moje skrzynki i jest to strasznie irytujące, bo później się dzielimy tak naprawdę łupem na pół. No i ja powiedzmy wam P dwadzieścia dwadzieścia, koleś obok ma wszystkie naboje do niego i tak jakoś się chyba zgrać nie możemy. A to też są cenne sekundy, które moglibyśmy przeznaczyć tak naprawdę na coś innego. Raszowanie odpowiednim zespołem. Często napotykam się podczas gry z randomami na różne kuriozalne sytuacje, na przykład kiedy gram typowym tankiem jak Kostikiem, który aż tak dobrze nie nadaje się do raszowania, zwłaszcza na otwartym terenie, choć no tutaj też mógłbym polemizować, no ale umówmy się. I ktoś nagle raszuje rave, po czym nagle słychać, że czemu ja nie pomogę? Zwłaszcza gdy ta osoba biegnie sama i nawet nie poinformuje nas o zamiarach, o tym też za chwilę. I jeśli gramy typowo szturmową postacią, to zaczekajmy na graczy, którzy mają takiego Kostika lub inne legendy nie nadające się do walki na otwartym polu i spróbujmy obmyśleć strategię taką, by dostosować ją do danej sytuacji.
Bo to, że Wraith nada się do większości, nie od razu sprawia, że inni również sprawdzą się w takim przypadku, bo może inna taktyka będzie o wiele bardziej skuteczna. A jeśli gramy z randomami, to tak naprawdę nie znamy zdolności i umiejętności osób po naszej stronie, dlatego powinniśmy też być bardziej wyrozumiali, więc jeśli jesteś taką typową Wraith rusherką, to się nie dziw, że po prostu twoja drużyna w pewnym momencie pada. Brak dobrej komunikacji. Brak łączności z drużyną może doprowadzić do łatwej katastrofy. Kto by pomyślał. Jeśli nie korzystamy z mikrofonu, to pamiętajmy o tym, że nasz ping system nie ogranicza się tylko do jednej funkcji, a warto z tego kółka opcji korzystać, by jasno i klarownie wydać polecenia bądź informować o naszych zamiarach. Oczywiście nie da się dopasować każdej z akcji do tego schematu, ale literki na klawiaturze nie gryzą i poza W A S D spróbujmy napisać choć nawet proste rzeczy, co chcemy zrobić. Jeśli mamy plan ataku, to poczekajmy na odpowiedź, bo może reszta drużyny nie jest przygotowana. Niestety sam napotykam się na wielu takich graczy, którzy napiszą, że atakują, reszta ekipy nie jest przygotowana, a potem zdziwienie, że dlaczego nie pomogliśmy w walce. No dla mnie to jest bardzo toksyczne zachowanie i starajmy się tego unikać. Sam próbuję coś takiego ograniczać i zazwyczaj czekam na resztę drużyny, jeśli to nie jest moja zgrana ekipa. No więc komunikujmy się zwięźle, by docierały do każdego jasne i proste komunikaty. Nie podnosisz broni, którymi często nie grasz. Tak, dobrze słyszeliście? Sam kiedyś nie grałem Havokiem, to jest taki przykład, bo go zwyczajnie nie lubiłem. Aż pewnego dnia okazało się, że jednak coś z niego potrafię ugrać. Jak wiecie, to jest Battle Royale i tutaj mamy ogromną loterię, jeśli chodzi o dostępność broni, dlatego powinniśmy zwrócić uwagę na te pukawki, którymi nie graliśmy wcześniej lub zwyczajnie rzadko. Czasem zostajemy zmuszeni do sytuacji bez wyjścia, nie mając naszego ulubionego karabinu i musimy wykrzesać coś więcej, no z tych mniej oczywistych opcji. Zatem spróbujmy trenować grę tym sprzętem, z którym nie obcowaliśmy tak dużo jak z innymi pozycjami. Może nagle będziemy ugrywać całym P dwadzieścia dwadzieścia, kto wie. Dzięki wielkie za oglądanie, jeśli sam masz pomysły, jakie błędy popełniają gracze, napisz je koniecznie w komentarzu, a zrobię może oddzielny film, wtedy przekleję twój komentarz właśnie do tego filmu. A jeśli film się spodobał, to klasycznie zostaw tego kciuka w górę, oczywiście jeśli się spodobał, nie nalegam, i tego suba z dzwonem, żeby być na bieżąco z najnowszymi filmami. Dzięki wielkie za oglądanie, z tej strony Misiecon, widzimy się już niedługo, zatem cześć i hejos.